Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, chciałbym wyjaśnić jedną rzecz. Niestety materiały ostatnio na kanale nie pokazywały się od paru dni z tego powodu, że miałem problem z plikami. Na szczęście udało mi się to rozwiązać, pliki uratować poza jednym. Dlatego też nie zobaczyliście draftu, o którym będę tutaj mówił, w którym odpadłem w pierwszej rundzie, ale tak patrząc z perspektywy czasu i wyniku, może dobrze, że tamtego nie widzieliście, a teraz zapraszam już normalnie do odcinka. A i swoją drogą, teraz materiały powinny pokazywać się codziennie. Życie uczy nas, że nie ma nic za darmo, dlatego zaczynamy draftu do chwały hardcore. To raczej nie może być przywitanie, aczkolwiek hardcore będzie na pewno, a w zasadzie na pewno był w poprzednim odcinku. Jeszcze nie wiem, jakie są wasze reakcje, bo kiedy to nagrywam, nie został on opublikowany, ale był to tak niewyraźny występ w moim stylu, jak twarz Simona na mojej liście transferowej, na której nie ma nowych zawodników sprzedawanych. Przyznam szczerze, usunąłem jednego gracza przez przypadek, był to jakiś non-rare za 550, jak widzicie tu. Jak na razie nie wygląda to wszystko za dobrze, ale nie martwię się i jakoś na tym sprzedawaniu na razie jakoś mega się nie skupiam, biorąc pod uwagę to, że na koncie cały czas mamy 33 tysiące, a też nie ma żadnego jakiegoś SBC, które by chyba znacznie podbijało ceny zawodników, tak więc jeszcze w tym odcinku możemy na spokojnie do wszystkiego podejść, ale z matematycznych wyliczeń astronomów wynika, że w tym odcinku powinniśmy draft wygrać, a jeżeli będziemy mieli Pele, jeżeli będziemy mieli Eusebio Prime, albo dojść do finału po prostu. Tak więc słuchajcie, mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki, mam nadzieję, że stawiacie kciuki pod tym materiałem i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jak wspomniałem w materiale poprzednim, 70% widzów tego kanału jeszcze go nie subskrybuje, więc mam nadzieję, że się to dzisiaj zmieni. My bierzemy formację, którą bardzo lubię, piłkarza, którego bardzo lubię, ale który, umówmy się, już jest dosyć słaby, biorąc pod uwagę to, jakie mamy już czasy w FIFA 19, ale jest Dybala, który może pięknie połączyć nam się z Ronaldo, którego teraz oczywiście nie dostaniemy, dlatego ja zdecyduję się chyba na Lacazette, bo to jest, chociaż wiecie co, ten jego koszta ma 9,9, 9,9, więc nawet jakby gościu miał wchodzić z ławki, to wygląda naprawdę nieźle. Był oczywiście Higuain, ale ja tym gościem nie chcę grać. No po prostu, chyba to rozumiecie, a tutaj jest Paul Pogba. Uwielbiam tą kartę Guendouziego, Aur jest znakomity, ale Paul Pogba to po prostu jest deklasacja, jeśli chodzi o środek pola w FIFA 19, więc bierzemy go i nie mamy żadnych pytań, a tu... O, jest Kondogbia, w tej wersji jest ok, bo łączy się, więc zobaczymy, jak to się dalej poukłada. Jak na razie dużo różnych zawodników, niezłych, ale każdy z innej parafii. Na szczęście jest Fabinho, który jakkolwiek łączy nam się z tym Pogbą i przechodzimy do defensywy i zobaczmy, jak będzie to wyglądało w tym drafcie. No, pierwszy zawodnik, no nie najlepiej bym powiedział. Zobaczmy drugiego defensora. Okej, Kyle Walker. Eder Militao jest fantastyczną kartą, ale niestety małe są szanse, że się ładnie połączy, więc biorę Walkera, którym już grałem, który jest naprawdę fajnym zawodnikiem. Tutaj niech będzie Guaita. No a my bierzemy sobie lewego obrońcę, patrzymy, kto to będzie, czy będzie to ktoś z Premier League. No i weźmiemy sobie tego Luka Shaw, no nie jest to karta najlepsza, ale jakkolwiek się zgrywa. No jak na razie ta defensywa i bramkarz ma więcej minusów niż plusów. Tu będzie Doherty.
Wróciły do mnie wspomnienia meczu Arsenalu z Wolverhampton, które, kiedy to nagrywam, są całkiem świeże, bo nagrywam ten odcinek akurat dzień po tym spotkaniu. No i lecimy, słuchajcie, dalej. Jak na razie przyznam, że wygląda to wszystko dosyć słabo. Naprawdę żadnych dobrych kart nie dostajemy. Powoli ten draft zaczyna nam się zgrywać, ale no sami widzicie, kogo my tutaj mamy. Naprawdę nie wygląda to dobrze. Wezmę sobie Suso, bo on zawsze może wejść z ławki, ale no na razie nie jestem zbyt optymistycznie nastawiony. Okej, i słuchajcie, tutaj jest Robert Lewandowski, genialny. Jest Richarlison, jest Coutinho, bardzo fajna karta, ale ja biorę Van Dijk'a. Tutaj nie mam zamiaru ryzykować. Chciałbym, żeby ta obrona jakoś wyglądała. Już Van Dijk z Walkerem to jest to, czym gram na swoim głównym, znaczy w swoim składzie, więc wiem, że to działa i chcę, żeby tak zostało, a tutaj Calvert-Lewin, no ta karta nie wygląda najlepiej, jeśli chodzi o słabszą nogę i gwiazdki, więc może weźmiemy sobie Papu Gomeza, bo to zapewnia nam jakieś zgranie w ataku, więc tak zróbmy przynajmniej na razie. I w tym momencie wygląda to troszkę lepiej, jeśli chodzi o ten przód. Cały czas liczę na Ronaldo na ataku, już wtedy ten draft będzie wyglądał dużo lepiej. Teraz Ronaldo nie ma, jest za to Litmanen. Nie wiem, czy jest to karta do końca dużo lepsza niż Gomez, patrząc chociażby na tempo strzały ma Litmanen dużo lepsze, ale już podania, dribbling w wykonaniu Gomeza są lepsze. No ale i tak, dla zgrania weźmiemy sobie ikonę. Cofnijmy się teraz do bramkarza z nadzieją, że będziemy mieli tutaj Dawida De Gea, którego niestety nie widzimy. Najlepszy jest tutaj Akinfiejew, więc troszeczkę się boję, jak to będzie wyglądało. Jeszcze mamy pozycję mieszaną, gdzie Dawid De Gea może się znaleźć, ale się nie znajdzie. Ale się nie znajdzie, więc naprawdę muszę przyznać, że z przerażeniem zacznę wybierać kolejne karty, bo ten draft nie jest tragiczny, nie zrozumcie mnie źle, ale do najlepszego też mu trochę brakuje. Tutaj jest Neymar, ale w swojej wersji nie najlepszej, więc weźmy sobie Aguero, bo ten zapełni nam już zgranie do końca, więc taki plus. Zobaczmy, co tutaj czeka nas dalej. Kolejny zawodnik to Kevin De Bruyne w wersji Team of the Year, okej, to mi się podoba, nim na pewno będziemy startowali, tu nie ma innej możliwości, tego gracza musimy tutaj mieć absolutnie. Możemy mieć też Driesa Mertensa z tej strony i wtedy wygląda to nieźle. Tego Litmanena moglibyśmy mieć tutaj, ale nie będę ukrywał, że patrząc na ogólnie statystyki wolę mieć Wijnalduma, bo ta obrona jest dużo lepsza, fizyczność jest dużo lepsza, więc wolę mieć tutaj Holendra i nawet troszkę gorzej zgranego Driesa Mertensa. Okej, jeszcze mamy szansę na środkowych pomocników, więc może będzie ktoś ciekawy. Okej, Ryan Giggs nie pasuje nam tu zupełnie, ale weźmiemy go sobie. My ostatnie dwie pozycje środkowych obrońców, albo też bocznych, tak jak tutaj. No tylko, że nikogo nie widzę, kogo mógłbym tutaj wziąć dobrego. Wezmę Hectora Bellerina, bo go lubię całkiem. No i ostatnia karta, lewy obrońca by nam się przydał. Lewy obrońca jest, ale jest to zawodnik srebrny. Weźmiemy sobie go w takim razie. No jeśli chodzi o ten draft, przyznam szczerze, jestem odrobinę rozczarowany. Nie jest to tak źle, jak już bywało w tej serii, gdzie na przykład nie mieliśmy środkowych obrońców. Ale boję się, bo po raz kolejny nie mamy Messiego, nie mamy Ronaldo.
Nie przekreślam tego draftu, to jest oczywiście grywalne i będziemy próbowali robić co tylko w naszej mocy, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Weźmiemy sobie Dybalę chyba jako napastnika, Mertens będzie wchodził z ławki, no a tutaj jeśli chodzi o nie bramkarza, bo bramkarz się zaświecił, dlatego przyszedł mi do głowy. Jeśli chodzi o trenera, to jest bardzo dobre pytanie, na kogo się tutaj zdecydujemy. No wydaje mi się, że ten Anglik będzie najlepszą opcją, bo wzmacnia aż dwóch zawodników. Gdyby był Argentyńczyk albo ktoś z Serie A, no to wtedy bym wiedział bez problemu. Dobra, weźmy Anglika. Podsumowanie draftu wyświetla się teraz na ekranie. Nie będę już za bardzo tego zmieniał, nie ma co tego układać, bo rating nie jest tu istotny. Samo podsumowanie nie wygląda źle, mamy parę solidnych kart. No taki draft w skali szkolnej na czwórkę moim zdaniem. Mam nadzieję, że 4 będę miał mecze w tym drafcie. Tak więc przechodzimy do składu pierwszego przeciwnika i to był skład o tyle dziwny, że nie miał pełnego zgrania, ale z drugiej strony na każdej pozycji był zawodnik, który spokojnie mógł znaleźć swoje miejsce w każdym dowolnym drafcie, no bo tutaj naprawdę nie było słabych kart, ale mimo wszystko to ja rozpoczynam. Van Dijk dosyć wysoko ustawiony, podał do Wijnalduma, ten znalazł Kevina De Bruyne, a Kevin De Bruyne niestety nie znalazł piłką drogi do bramki, no bo jedynie poprzeczka, ale już w minucie 20 mamy kolejną akcję, znowu Belg napędza tą akcję, Aguero, Dybala, piłka jeszcze raz do Kuna Aguero, ten czeka na swojego kolegę zespołu i Kevin De Bruyne, parę stepoverów, a potem fantastyczne uderzenie, zdjął pajęczynę z bramki rywala, no i mamy 1-0 w 21 minucie i muszę przyznać, że Toty Belgiem grało mi się absolutnie genialnie. Czuć tą siłę, czuć siłę też tych strzałów. Jest naprawdę szybki, jak na zawodnika z takimi warunkami fizycznymi, no i to ułatwiało granie nim. No tutaj kolejne uderzenie to miał być driven, ale po prostu ta siła była zbyt duża. Piłka się podnosiła i w sumie dobrze, że nie rozerwała siatki bramki rywala, no bo to naprawdę było atomowe uderzenie, które zakończyło pierwszą połowę, a druga rozpoczęła się tak dla odmiany od akcji, w której skończy Kevin De Bruyne, Pogba i tutaj widać tą siłę, to ustawienie się Belga, który wygrywa pozycję w polu karnym i to mojemu rywalowi już wystarczyło. Zresztą nie będę ukrywał, w tym meczu miałem bardzo dużą przewagę, to będzie widać, miał jedynie jeden strzał celny po pierwszej połowie, no więc to była łatwa pierwsza runda draftu. Tutaj jak widzicie przeciwnik się rozłączył, tu macie oczywiście statystyki, Kevin De Bruyne oceniony 10 na 10, no bo nie mogło być inaczej. Tu jeszcze widzieliście liczby tego spotkania, a teraz przechodzimy do drugiego składu i tu wiedziałem, że będzie ciężko. Miał mój talizman w draftach, miał Eusebio Primera na ataku. Wiecie doskonale, że ja tę kartę uwielbiam, nią gra mi się świetnie, no i kiedy go mam w składzie, wygrywam drafty. No a tym razem przeciwnik miał go po swojej stronie i tą klasę karty było widać już od pierwszych minut. 14 minuta, uderzenie z lewej nogi, bramkarz bez szans, ja byłem bez szans, no trzymałem go na tyle blisko, że myślałem, że nie uderzę, a ten bez trudu wpakował piłkę w okienko, no więc trzeba odpowiedzieć. Kevin De Bruyne i przepuszczenie piłki to jest coś, czego muszę się oduczyć, bo strzelam finezyjnym strzałem sprzed linii, już parę razy moi piłkarze tak przepuszczali piłkę.
Okazji nie przepuścił Pogba do strzału, ale niestety nie trafia. Jedynie słupek, więc cały czas nasz rywal prowadzi. Mamy kolejną akcję. Eusebio znowu robi to, co potrafi robić najlepiej. Naprawdę ja na tą kartę nie jestem w stanie znaleźć odpowiedzi, jest zdecydowanie za dobry, no ale trzeba starać się odrobić. 77 minuta. Wreszcie udało się wpakować piłkę do siatki rywala. Oczywiście bierzemy ją z bramki, trzeba gonić, trzeba strzelić jeszcze jedną bramkę. Dries Mertens fantastycznie do Fabinho, ale ten już ta siła rozpędu, stracił równowagę, no i piłka przelatuje nad poprzeczką. Potem straszny bałagan przed polem karnym rywala, ale zdobywam bramkę, więc nie mogę narzekać na tę sytuację, w przeciwieństwie do tego, co stało się tutaj. Słuchajcie, dopiero teraz montując to, zobaczyłem absurd tej sytuacji i puszczę wam ją jeszcze raz w zwolnionym tempie. Spójrzcie na mojego środkowego obrońcę, którego ja nie kontroluję. Ja kontrolowałem Virgila van Dijk'a. Jakim cudem mój zawodnik zaczął wybiegać za boisko, nad którym ja nie miałem kontroli i puścił Eusebio? Nie wiem, po tym golu straciłem, przyznam szczerze, zupełnie ochotę do gry, bo już wiedziałem, że raczej nie uda się odrobić, tym bardziej, że jeszcze Bale strzela fantastycznie z główki, no i niestety mamy już dwie bramki straty do przeciwnika. Ja starałem się jeszcze walczyć, tutaj udało się zebrać piłkę przed polem karnym, Kevin De Bruyne, ale to już nie chciało wpaść, no i niestety przegrywamy w drugiej rundzie. Tak więc niestety pewna seria się kończy. Oczywiście nie mówię o serii draft do chwały, ale seria odpadania w pierwszej rundzie, a potem wygrywania albo przechodzenia chociaż do finału draftu. Jak widzieliście, Eusebio przeciwnika odebrał piłkę za hat-tricka, absolutnie najlepszy zawodnik mojego rywala, który obiektywnie był lepszy ode mnie i tutaj nie mam zamiaru ukrywać, tak jestem zadowolony z siebie, że walczyłem, słuchajcie, robiłem co mogłem, grało się naprawdę ciężko, przeciwnik był dobry, no trafiłem na kogoś lepszego od siebie i trzeba po prostu to przyznać. I tak się cieszę, że tak jak mówię, te dwie bramki odrobiłem, myślałem, że może się uda dociągnąć do dogrywki. Niestety zabrakło czegoś, prawdopodobnie tego Eusebio, no i umiejętności. Też przyznam, że ten draft, który widzieliście poprzednio i ten, który widzicie teraz, to są moje pierwsze dwa mecze po patchu i nie ukrywam, że bardzo ciężko konstruuje mi się akcje. Większość rzeczy, które normalnie robię, nie działa. Nie działają wybicia. Schemat na wybicia, których zawsze używałem, że przywoływanie zawodnika, krótkie podanie do zawodnika, który przyszedł od bramkarza i potem długie podanie na wybieg i skrzydłowy dopada, czy nawet napastnik dopadał pierwszy do piłki. To nie działa. Nie działa takie granie sklepki, jak grałem. Muszę przyznać, że naprawdę jest dużo rzeczy, z którymi absolutnie mam naprawdę problemy i tych problemów wcześniej nie miałem. Jak gdyby, kiedy widzieliście te skróty, no to mój gameplay wygląda inaczej, dużo mniej lakrokiety i tak dalej, bo nie jestem w stanie grać tak, jak grałem do tej pory i troszeczkę nie ukrywam, że mnie to martwi. No bo chcę te drafty wygrywać i też grało mi się w tą FIFA przyjemnie, a po tym patchu nie wiem, czy on coś miał zmieniać w gameplayu, czy nie. Gra mi się bardzo nieprzyjemnie. Wy napiszcie swoje opinie oczywiście w komentarzach, bo jestem ich bardzo ciekawy. Ja oczywiście biorę, jak widzicie wszystko do klubu. Tutaj no nie było niestety nic wartościowego. I zobaczmy ostatnią paczkę, duża paczka złota, czy tam duża złota, rzadka, nieważne. Ważne jest to, że niestety nie ma walkoutu, ale może przynajmniej będą banery.
Nie ma banerów i muszę przyznać, że cały czas nasz pech w paczkach trwa, bo nie ma co się oszukiwać, że biorąc pod uwagę to, że już zakładając tam te parę draftów, których mi się nie powiodło, to jednak wygraliśmy chyba dwa drafty, mieliśmy jeden albo dwa finały draftu, do tego czasu tylko jeden walkout, zero informów, więc szczęście w tej serii no nie sprzyja nam do końca. To sobie bierzemy oczywiście na listę transferową, która jest już zapełniona, no i tych zawodników wszystkich weźmiemy sobie na listę transferową, kontrakty i tak dalej. To wszystko będę próbował sprzedawać, więc to wszystko weźmiemy. Piłka i stroje Levante raczej nic nie kosztują, więc je sobie squickselujemy. No i co? 20 tysięcy na koncie, no ale też pełna lista transferowa, dużo zawodników w klubie, więc nie jest jeszcze aż tak źle, ale nie ukrywam, że kurczę, no coś nie idzie tak, jak powinno iść, ale to przynajmniej jest niezły traf, bo to coś kosztuje.